Już noc, a my dopiero robimy budki dla ptaków. Robimy dwie. W następnym szorcie będziemy pokazywać, jak malujemy je. Na razie robimy te, robimy fajne budki. To co, wracamy do pomieszczenia. Budki. Nagrywam też na polu, muszę nagrywać, bo tam, jak chcę coś powiedzieć, to jest tak głośno, że ja cię. Już nawet już wykorzystaliśmy dwa do szlifowania. Szlifujemy te budki, żeby były fajne. Takie, żeby ptaszkom było komfort dla nich. Wracam. No i co? Robimy dalej. W następnym odcinku chyba pokażę, jak robimy, malujemy te budki. Już pierwsze cztery ściany. I teraz robimy drugą. Robimy strzałkę, żeby było, jak mamy to zamontować. Na part dwa.